Wesoły nam dzień dziś nastał, którego smak każdy żądał. Tego dnia Chrystus zmartwychwstał. Alleluja, Alleluja. Tego dnia Chrystus zmartwychwstał. Alleluja, Alleluja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Dzisiejsza patronka, święta Katarzyna Sieneńska, żyła w czternastym wieku. Jako dominikańska tercjanka całkowicie poświęciła się Panu Bogu i Jego sprawom. Włożyła wielki wkład w kształt Europy polityczny, kościelny, a przede wszystkim duchowy. Święty papież Paweł szósty ogłosił ją doktorem Kościoła, a święty Jan Paweł drugi współpatronką Europy. Obchodzimy dziś również siedemdziesiątą szóstą rocznicę wyzwolenia obozu w Dachau, upamiętnioną jako Dzień Męczeństwa Duchowieństwa Polskiego. Pamiętajmy o kapłanach, którzy zostali zamordowani w Dachau. Bądźmy naśladowcami postaw dzisiejszej patronki i kapłanów, którzy wiernie troszczyli się o Kościół. Stając przy ołtarzu Chrystusa w tej Eucharystii Bożemu Miłosierdziu, będę polecał świętej pamięci Mieczysława w dziewiątą rocznicę Kazimierza Bogdana Zenonę Gugała. Tę mszę świętą zamówiła żona i mama. Aby ta nasza modlitwa była owocna, miła Panu Bogu, przeprośmy Go za nasze grzechy i prośmy o Jego miłosierdzie.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjmij błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, ale bowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, święta Katarzyna ze Sieny, rozważając mękę Pańską i służąc Twojemu Kościołowi, płonęła miłością ku Tobie. Spraw przez jej wstawiennictwo, abyśmy się zjednoczyli z misterium Chrystusa i radowali się z objawienia Jego chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, nowina, którą usłyszeliśmy od Jezusa Chrystusa i którą wam głosimy, jest taka: Bóg jest światłością, a nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeżeli mówimy, że mamy z Nim współuczestnictwo, a chodzimy w ciemności, kłamiemy i nie postępujemy zgodnie z prawdą. Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w światłości, to mamy jedni z drugimi współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy Go kłamcą i nie ma w nas Jego nauki. Dzieci moje, piszę wam to dlatego, żebyście nie grzeszyli. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Oto Słowo Boże. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Chwal i błogosław duszo moja Pana. On odpuszcza wszystkie Twoje winy i leczy wszystkie choroby. On Twoje życie ratuje od zguby, obdarza Cię łaską i zmiłowaniem. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie zapamiętuje się w sporze, nie płonie gniewem na wieki. Chwal i błogosław duszo moja Pana. Jak ojciec lituje się nad dziećmi, tak Pan się lituje nad tymi, którzy cześć Mu oddają. Wie On, z czegośmy powstali, pamięta, że jesteśmy prochem. Chwal i błogosław Duszo moja Pana, lecz łaska Pana jest wieczna dla Jego wyznawców, a Jego sprawiedliwość nad ich potomstwem, nad wszystkimi, którzy strzegą Jego przymierza. Chwal i błogosław, duszo moja Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Za wstawiennictwem świętej Katarzyny Sieneńskiej módlmy się wspólnie. Módlmy się, aby Kościół dawał ludziom nadzieję w niepewnych czasach upadku wartości i relatywizowania prawdy. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby narody Europy powróciły do życiodajnego źródła katolickiej wiary i moralności. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby świeccy wzorem świętej Katarzyny odważnie angażowali się w życie Kościoła i umacnianie wiary. Ciebie prosimy. Módlmy się, aby członkowie zakonu dominikańskiego, biorąc przykład ze świętej Katarzyny, pozwolili się kształtować przez boskiego oblubieńca. Ciebie prosimy.
Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, szczególnie polecanych w tej mszy świętej Mieczysława, Kazimierza, Bogdana, Zenonę. Również polecajmy miłosiernemu Bogu ofiary obozów koncentracyjnych, szczególnie polskie duchowieństwo zamęczone za wiarę i przynależność narodową, aby mieli udział w zmartwychwstaniu do życia. Ciebie prosimy. Módlmy się, abyśmy naśladując świętych, tak jak oni pozwolili kształtować się Twojemu Słowu na prawdziwych świadków wiary. Ciebie prosimy. Jezu Chryste, Boski Mistrzu, jesteśmy Twoimi uczniami, racz wysłuchać naszych błagań przez zasługi świętej Katarzyny, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie tylko żyć. Chcę Cię, Jezu, kochać wiernie, Twoim zawsze być. Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć. Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć. Duszę moją, Panie Jezu, weź. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij zbawienną ofiarę, którą składamy, obchodząc wspomnienie świętej Katarzyny, i spraw, abyśmy pod wpływem jej nauki gorliwie wielbili Ciebie, prawdziwego Boga, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie, Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, w świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa, ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Janem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Mieczysławie, Kazimierzu, Bogdanie, Zenonie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętą Katarzyną i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, wielbię Ciebie w każdym momencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O sakramencie, wielbię Ciebie W każdym momencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przyjęliśmy eucharystyczny pokarm, który podtrzymywał nawet doczesne życie świętej Katarzyny. Niech On nam zapewni życie wieczne przez Chrystusa Pana naszego. Jutro o godzinie dwunastej będzie pogrzeb świętej pamięci Andrzeja Bożenckiego z Olszyny, świętej pamięci Andrzeja, również Mieczysława, Kazimierza, Bogdana, Zenonę. Polećmy Bożemu Miłosierdziu. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu.